No i po krótkiej rozmowie z Aleksem nagrywam to wideo. Aleks też zresztą wrzuci na swoim kanale swoją wypowiedź na temat porównania Nexusa i Altera. Pojawiło się masę jakiegoś trollingu i takich bezsensownych wypowiedzi, natomiast jak można porównywać oba wykrywacze? To nie jest bezpośrednie porównanie. Myśmy pokazali, jaka jest różnica. I nagle posypała się fala hejtu. Dlaczego cewka jest taka? Dlaczego jest nie inna? Dlaczego kolor i zapach plastiku? Dlaczego smak gałek jest inny? Kochani, weźcie na luz. Urządzenie było w trybie dynamicznym, ale w all metalu, jeśli chodzi o Altera, i filtry były ustawione na najniższą wartość. Cewka była 13-calowa. W Nexusie cewka jest 9-calowa, inna technologia, ale też było w all metalu. Dlaczego tak porównaliśmy? Ktoś mówi, używaj w statyku. Posłuchajcie, który z Was chodzi w statyku za monetami? Który? Żaden. Taka jest prawda. Nikt nie chodzi z Alterem na statyku z monetami, więc to jest idiotyczne już. Pierwsza rzecz obalona. Druga rzecz. Dlaczego porównujemy z takimi sondami? Bo takie sondy są na wyposażeniu. Nawet Alter ma większą sondę. Tu jest oczywiście podwójna sonda, dziewiątka, więc to jest ciężkie do porównania. To nie jest bezpośrednie porównanie. Druga sprawa, oba urządzenia tak naprawdę mają dyskryminację. W Nexusie jest za pomocą wyświetlacza diodowego, w Alterze macie ID. To są tryby, w których pracują oba urządzenia. W tym trybie All Metal w Nexusie się powinno tylko wyłącznie chodzić. Dyskryminacja jest już tylko i wyłącznie w postaci nie audio, znaczy można przełączyć tony, ale w postaci paska diodowego. I tyle. Nikt z Alterem w mieszanym trybie, bo zaraz ktoś mi tu zaraz powie, jakiś mądry człowiek, że dlaczego nie w mieszanym żeście sprawdzali. Dlatego, że w mieszanym, pokażcie, ilu z was chodzi z Alterem w trybie mieszanym. Ilu? Także krótka piłka, ja wyłączam tutaj komentarze, nie chce mi się tego słuchać. Włączcie czasami myślenie, to nie są testy, żeby zdyskredytować urządzenia, bo myśmy wyraźnie na filmie powiedzieli, nie da się porównać w tym momencie Altera i Nexusa, chociażby za cenę, dlatego że tak naprawdę no to czterokrotnie droższy jest Nexus, no i to jest wszystko w temacie. Niech się Alex jeszcze na ten temat wypowie, myślę, że znajdziecie na jego kanale niebawem film na ten temat i wszystko w temacie. Trzymajcie się, wesołych świąt wam życzę i pamiętajcie, żeby czasami zajrzeć na kanał. Jeśli macie jakieś wątpliwości, to piszcie w zakładce społeczność. Myślę, że to będzie chyba najlepsze rozwiązanie. Po to są te informacje na bieżąco przeze mnie zamieszczane na temat produktów, na temat wydarzeń, na temat tego, co się dzieje na kanale. Macie tą zakładkę, tam możecie komentować, tam możecie pisać, co chcielibyście zobaczyć. Na razie, do usłyszenia.